Witam na moim kanale Hodowla w dżungli. Dzisiaj niedziela, piękny dzień słoneczny. Ptaszkom tutaj słoneczko świeci. Trochę zimno, wiatr, ale ładnie wszystko obsusza. Trochę damy ptaszkom podwieczorka, jabłuszko, boróweczka, miks sałat. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Już samczyk idzie, tropogan na smakołyki. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź malutki, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 masz. Chodź, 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 chodź. Właśnie sobie je. Chodź, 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 chodź. No masz. Kurka też przyszła po smakołyki jego. Chodź, chodź, chodź. Masz. Chodź, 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 chodź. Indyki spacerują. Zaraz się bierzemy za robotę jakąś. Sprzątanie. Chodź, chodź, chodź. Damy trochę kuropatwom. Nie, kuropatwy nie dostaną, bo mają tam jeszcze te srebrne. U gołąbków trochę się zaczęły lęgi, dziwne, bo jedna para ma tam w rogu. O, teraz wyfrunął właśnie samczyk. Tam mają dwa jajka. A tutaj mamy, o, w skrzynce na gorącym uczynku. Niby ten czerwony to miał być samiec, ale w skrzynce jest 5 jajek, a mam jeszcze 3 cukrówki wolne. Białą samiczkę na pewno jest jedna, druga i ten. To już chyba 3 samiczki zniosły jajka w jednej skrzynce. Podejrzewam, że już jest i szóste jajeczko. Gołąbki też mają jedne tam jajeczko w tej małej miseczce. O. I tak to się prezentuje. Bażanty na razie cisza i spokój. Kuropatwy jeszcze też nic nie mają. Aborygenki też nic nie mają. Nie wiadomo, czy to para jest. Samiec na pewno jest, bo widziałem, jak gruchał. Synogarlica senegalska też nic nie ma. Kuropatwy drugie skalne też nic nie mają. Ale mówię, jeszcze jest zimno, dopiero się wszystko zaczyna ruszać do lęgów. Pozdrawiam tą ładną niedzielę. Do zobaczenia.